W tym odcinku dowiesz się, jak kobieta karze seksem. Oglądaj do końca. Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym programie Ryczące Czterdziestki. Z nami jest Paulina, a ja jestem...
Michał.
Mówi, że to nic, a potem zamyka nogi. Pokaż, jak zamykasz nogi.
Nie.
Próbowałem. Pierwsze pytanie do Pauliny jest następujące. Mówisz, że jest wszystko ok, to dlaczego go nie wpuszczasz?
No widocznie nie jest wszystko okej.
Ale mówisz, że jest wszystko ok. Te takie słynne kobiece, jest wszystko ok.
No bo on musi się domyśleć, no, co źle zrobił, no.
To nie to. Tylko nie domyśl się.
Jak coś <laughs> zrobił źle, no to zrobił źle, no.
No a jak się nie... Do... Dobra.
To jest kara, no.
A jak się nie domyśla, to co? No może nie jest tak inteligentny jak ty.
No nie jest, no.
No to się nie domyśli, za cholerę.
No to zamknięte będzie.
Miliony facetów tutaj w końcu usiłują rozszyfrować te słynne domyśl się. Powiedz, powiedz, chociaż o milimetr nas, na nas rusz.
Wtedy trzeba, jak nie wie, jak nie wiesz, co zrobiłeś, to kup kwiaty i powiedz przepraszam.
Mówisz spokojnie, ale czemu od tamtej pory on nie może cię dotknąć?
No, bo to są widocznie takie półciche dni.
Półciche, tak?
Tak, to znaczy, że, co, że coś nabroił, ale albo po prostu muszę się czasami odezwać.
Nabroił? Właśnie, a dlaczego kobiety, jak mają focha, tego słynnego, to chodzą niby takie zrównoważone, spokojne, że one ogarniają?
No bo one po prostu muszą swoją złość utrzymać w ciszy i to jest bardzo wykańczające.
No a, a po co?
No bo może nie chcą robić afery z jakiegoś powodu. Nie wiem, żeby nie dać mu satysfakcji na przykład.
Oj, ja cię tu mam, mam cię, żeby nie dać satysfakcji.
Tak.
Czemu udajesz czułość, a znikasz, kiedy on się zbliża?
Za karę na przykład.
Za karę.
No na przykład.
A co ty tak karzesz tych facetów?
No, no, taki, tak, no trzeba jakoś wychować, no.
Wychować faceta.
No ale to bezstresowe wychowanie nie działa w tym przypadku.
No, czyli ty lubisz...
Musi być stresowe, musi być jasno. Facet to jest prosta maszyna, tak? Musi, musi dobrze wiedzieć, jak zrobił coś dobrze, to jest nagroda, a jak coś zrobił źle, no to jest kara.
No to się akurat zgadzam.
No inaczej się nie nauczy.
A ja mogę... A ja mogę nagrodę dostać teraz?
Nie, nie możesz.
No, próbowałem. Skoro to tak zwane słynne nic, no to po co zabierasz mu ciało? Znowu te wasze cholerne gierki. Te spokojnie, te nic się nie stało, te takie...
No widocznie, widocznie e, od jakiegoś czasu,
Ale to nie może być nic. To musi być coś, to dlaczego ty nazywasz to nic?
no to może było coś, ale może było za mało. Może było za mało tego czegoś.
Jak za mało jest czegoś, to wtedy to się nazywa nic.
Tak, tak. Albo na przykład nie wiemy dokładnie, czego jest za mało, ale czegoś jest na pewno za mało, więc warto coś wtedy dać.
Ale panowie, to jest jakaś wskazówka. Jak czegoś jest za mało, czyli nic oznacza, że coś się stało, ale za mało, więc to jest nic.
Nawet na próbę, to trzeba coś dać. Tak.
Zrozumiałem kobietę przez chwilę. Czyli te takie nic to jest tak zwana kara, której nie umiesz nazwać.
Tak. Ja też czasami mogę nie wiedzieć do końca, Czego zabrakło?
Kobieta nie wie, o co jej chodzi?
Czasami wie, że oczywiście są braki, ale nie jest do końca w stanie ich jakby określić, więc wtedy zawsze warto wykazać się myśleniem i kupić kwiaty.
Tak, i pójść na łatwiznę i powiedzieć nic.
Kupić kwiaty.
Albo za, zbyt uwierają.
Nawet jeden!
Ale
Jeden! Nie, bo jak zbyt uwierające kupisz, to będzie od razu, że coś chcesz.
jak kwiaty.
A jak kupisz kwiaty, no to oczywiście też wiadomo, że coś chcesz, ale nie tak bezpośrednio.
No ja patrzę na ciebie, to nie ma, nie ma, nie ma opcji, żebym nie chciał.
Nawet, nawet jeden kwiatek kup, no. Nawet jak, jak nie wiesz coś, co jest na rzeczy, to po prostu kup kwiatek. Wydaj dziesięć złotych, kup jedną różyczkę i może się dowiesz, może się nie dowiesz, ale na pewno będzie lepiej.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zachęcamy Was do Paulina Pow.
Lajków, subów, komentarzy i w ogóle oglądajcie.
A w opisie tego filmu znajduje się link do naszego e-booka, który w tej chwili jest w przedsprzedaży. Śpiące tygrysy polskiego patriarchatu. Pochichracie się panowie, będziecie samcami alfa, beta, gamma, omega, a nawet omega trzy. A ty odpowiedz mi na pytanie, kiedy ostatni raz kobieta ukarała ciebie seksem? A my idziemy się karać, co?
Nie.